Z każdej strony słyszę ciągłe pytania o to, czy już wybrałeś szkołę, czy już wybrałeś studia, a co będziesz robił. Młodzi ludzie naprawdę mają prawo nie wiedzieć, co będą robić w przyszłości, zwłaszcza na etapie bycia w klasie ósmej. A rynek edukacyjny czy zawodowy poniekąd tego trochę od nich wymaga. Niejednokrotnie spotykam się z taką sytuacją, że młody człowiek przychodzi cały zalękniony, z jakimś dużym poziomem frustracji, bo ma poczucie presji, że z każdej strony słyszę ciągłe pytania o to, czy już wybrałeś szkołę, czy już wybrałeś studia, a co będziesz robił. Młodzi ludzie naprawdę mają prawo nie wiedzieć, co będą robić w przyszłości, zwłaszcza na etapie bycia w klasie ósmej. A rynek edukacyjny czy zawodowy poniekąd tego trochę od nich wymaga, chociażby przez konieczność wybierania rozszerzeń przedmiotowych. Bardzo ważne jest to, żeby sobie uświadomić i zawsze staram się mówić o tym młodym ludziom i rodzicom, że żaden wybór nie jest ostateczny. To, że wybiorę na przykład geografię i matematykę jako przedmioty rozszerzone, wciąż pozostawia mi bardzo dużo różnych możliwości. Czyli mam wiedzę o tym, w jakiego rodzaju właśnie otoczeniu zawodowym najlepiej będę funkcjonować, ale nie muszę już teraz, na tym etapie życia, na przykład w ósmej klasie, decydować, który na pewno kierunek studiów będę musiał obrać, bo to naprawdę jeszcze może się zmienić. Pamiętajmy jednocześnie, że współczesny rynek pracy cechuje się bardzo dużą dynamiką. To nie są czasy, kiedy wybieraliśmy kariery jednoliniowo, wykonując jeden zawód całe życie, często nawet u jednego pracodawcy. Dzisiaj rzeczywiście, zwłaszcza pokolenia współczesnej młodzieży, będą mierzyły się z tym, że będą musiały nieustannie reagować na to, co się dzieje na rynku, będą musiały nieustannie się kształcić, nieustannie rozglądać się za nowymi możliwościami, właśnie elastycznie reagując na wymagania. I to też zawsze uświadamiamy młodym ludziom podczas spotkań. Z jednej strony myślę o tym, że może to być swego rodzaju wyzwanie, to i niektórzy tak to odbierają, że rzeczywiście perspektywa całożyciowego uczenia się może nie dla wszystkich jest wygodna, ale z drugiej strony pokazuje to, że mamy ogromnie dużo możliwości, że rynek edukacyjny, rynek kursów, studiów podyplomowych, dwustopniowych studiów i tak dalej, daje nam taką przestrzeń, żebyśmy w każdym momencie swojego życia mogli nieco zmienić naszą ścieżkę, na której jesteśmy, tak? Czyli daje nam możliwość rozwijania się w różnych kierunkach i myślę, że to jest ogromna wartość i to ogromny plus współczesnych czasów.